Słuchajcie, teraz cały czas szliśmy ulicą Cardo Maximus. Specjalnie przeprowadziłam was tą ulicą. Ona kończy się właśnie tutaj na rozgałęzieniu. Tu jest druga część Cardo Maximus. Były dwa Cardo Maximus.
Dopiero teraz wyjeżdżają do pracy.
No.
Zaczynają pracę w południe, na lunch.
Hello, hello. No to wychodzi.
Ej.
<laughs>
Tam cię anioł pocieszy. Skąd był świat pocieszony? Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie.
Dla takiego technicznego jakby poustawiania spraw, to kiedy będziemy mieli stację, to było się normalnym biegiem i nic nie zapowiadało, że potomność wspominać go będzie przez wszystkie pokolenia aż do skończenia świata. Bo przecież tak samo szumiał wiatr, beztrosko bawiły się dzieci. Tak samo jak co dnia ludzie wracali do domów i słońce jak co dzień chyliło się ku zachodowi, by dać możliwość odpoczynku spracowanemu człowiekowi. I nikogo poza garstką ludzi nie obchodziło to, że na pobliskim wzgórzu Golgota kona człowiek Bóg. I stało się. Ukrzyżowany Bóg poddał się śmierci, aby wybawić ludzkość z niewoli grzechu i otworzyć drogę do nieba. Spróbujmy my dzisiaj przejść jeszcze raz śladami tej dziwnej męki, śladami, które wiodą nie tylko ku śmierci, ale ku zmartwychwstaniu, naszemu zmartwychwstaniu.
Moi drodzy, przedstawmy Panu Bogu wszystkie nasze intencje i potraktujmy ten czas jako modlitwę. Spróbujmy się skupić, na ile to możliwe, i pójść myślami przez wieki i pokolenia do tego wydarzenia, które tu dzisiaj uobecniamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Któryś za nas
Cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
I mękę świat odkupić
Pomiędzy wyrokiem śmierci na Chrystusa a moim życiem istnieją tajemne powiązania. W jakiś sposób i ja jestem winien. Grzech mój jest winien. Przez odległą przestrzeń czasu idzie ku mnie z Piłatowego dziedzińca spojrzenie Twoje, pełne miłości. Dziś jestem po Twej stronie z mojego wolnego wyboru i chcę pozostać z Tobą nawet wtedy, gdy jesteś osądzony. Chcę zostać wiernym Tobie, Bogu, który za mnie przyjął wyrok śmierci. Któryś za
Cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoją głowę.
Cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Dozwól mi, Panie, pojąć, że jestem w możności, więcej, że jestem zobowiązany ocierać twarz Twoją z moich i cudzych win.
Bo tu jest inna polska grupa, zaraz się zgubimy.
Tutaj przejeżdżają traktory, motory, nie przechodźcie. Musimy zaczekać, aż wyjdzie.